O, niebieski shotgun, kurwa.
Mam ten.
O, bronię tego gangu.
Ktoś mi tu biega na zewnątrz.
To ja.
Nie.
Nie, jest tam gość.
Leży. <laughs> Już jetpacka miał. Chciał odlecieć. Gdzie ty jesteś? Oddaj to.
Chwilę. Też nie mają legendarnej broni.
Bot. Białą.
Leży.
Też. No i... Tam, tam, tam poleciał, tam. Widzę, widzę, skaczą tam. Chcę zobaczyć, tu jest apteczka, kurwa.
Właśnie też chciałem, ale nie mogę doskoczyć do tej.
A, chodźcie, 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 chodźcie.
Bandaże jakieś. Łap.
A, to już nie rewajwuje życie, tylko osłonę.
Nie.
Ten.
Może spróbujmy ich dojechać, póki tam się leją jeszcze.
Tak, jak się biją, to chodźcie.
Chyba 3 na 3.
Tak.
Fuck.
Kurwa, same latające, kurwy.
Za nami jakiś granat.
Przy mnie?
Tak. Jej.
Kurwa, i
Jej.
Obaj obici, jeden na biało ma.
Jeden leży. A i on ma biało, leży. Jeden na jednego zostałeś. Graj z nim. Wywalcz teraz.
Kurwa, czemu nie mogę...
Jest.
Nice.
A, nie mogę na bok iść.
Podoba mi się ogólnie.
Tak?
Nie ma paliwa, wysiadka.
A gdzie on biegł? A, tam jest, na torach.
Czekaj, nie dobijaj.
Tam biegł.
A dobra, dobra. Zapomniałem.
To jest jeszcze jeden.
Lej go, lej go. Zanim dobiegnie.
Jeszcze jednego muszę.
Jedziemy na górkę, zajmijmy tą górkę. Tu ktoś wchodzi, tu ktoś wchodzi, tu. A jest, nie ma go. W bunkrze chyba siedzą. Rakietkami ich dawaj tam, kurwa.
Do bunkra się schował.
Uciekł jeden tam.
Mhm. Jeden siedzi w bunkrze, pewnie się tam leczy.
To dawaj go, dawaj go. Bo zostało ich dwóch. We trójkę, wskoczmy do bunkra we trójkę.
Leży.
Leży. Dobij go, no ja.
Kolega tam za drzewo.
No i został sam chłop. Dawaj go rakietami, strzelaj w niego. 50 minus.
Latarka około.
25.
Ko mnie.
Pode mną. Biało ma. Leży.
Jest.
Jest.
Kurwa, panowie! <laughs>
Ja już tak leczenia nie noszę zazwyczaj,
Nie. <laughs> Jakieś strzały gdzieś.
bo jetpack jest ważny, ale i SMG jest ważny, i shotgun jest ważny, i to takie o.
Chyba że chcesz monarchę fioletowego to.
Mam monarcha fioletowego. Leży. <laughs>
O, a to tam typ był. Czekam, coś tam miał, ale co to jest? Ja średnie pocisk.
O!
Mogę tu strzelają.
Skąd? A, tu gdzieś. Biało ma. Leży. Gdzie masz kolegę?
O. O, czekaj. No tam. No to nie, dwóch jakichś.
Jeden ma biało.
No to.
Kurde, nic przeładowane.
<laughs> Aż im się templał, kurwa.
Mi też. I właśnie zacząłem zmieniać, a tu nic przeładowane.
Rękawice. Kurwa się wystraszyłem.
Jeszcze ten jeden kolega gdzieś. O!
No. Skąd? No to chyba on.
Raczej tak.
<laughs> Widziałeś to?
No.
O, do bunkra. Czekaj, jeden wyskoczył. Jak wejdę... O, przebiega.
Uwaga, bo medaliony są przy nas. U, legendarny monarch.
Nie. Ja ich widziałem, kurwa. Leci.
Tutaj są. I tutaj. Jeden jest na hita dosłownie. O ile w ogóle nie jest powalony. Musimy do strefy.
O, wieża to jest.
Kurde, nie w tę stronę strefa jest. Matko bosko. Ja poleciałem źle. Rozwalili ich. Zbita tarcza.
Dobra. O, nie mogę typa trafić. Ja
Leży. Tam się leczy. Kurwa, znowu mi się gra zbitała. Jebana. Jest, nice. O, typ.
No typo. O. <laughs> Ale o mały włos z kolei by się odratował, kurwa, po tymi. Co jest? <laughs> O mały włos by się odratował, bo kaktusy były.
O, dobra. Walczą z tobą? Jeden leży. Oż kurde.
Kupi bot.
Patrz. A jednak samochód nam zajebali.
Może będą zrzucać i je wysadzać. Tak kiedyś żeśmy robili. I nam też robili. <laughs> Trąbią. Bip, bip, bip.
Spójrz.
Korony chyba zdradziły chujki.
<laughs> Bo myślę, kurwa, może to faktycznie nikogo nie ma.
Już 10 osób? Co jest?
No.
Taka duża strefa. Trzeba poczekać do następnej strefy, czy dalej korony zagrają.
<laughs> Zagraja tango, kurwa.
O!
O!
Bait.
No.
<laughs>
Aha.
Już się zniecierpliwili. A kto inny?
O!
Dawaj! Pobity. O kurde. No i nice! Ja nic nie zrobiłem, ale nice.
Koron. <laughs> No jak nie?